Chyba nie takiego meczu się spodziewaliśmy dzisiaj.
Chyba nie takiego? To znaczy, to był finał decydujący mecz o awansie do wyższej klasy rozgrywkowej. Wiadomo, że to nie będzie piękny mecz. Punktów mało, to był mecz walki, jak dobrze było widać na boisku. Więcej czasu spędzaliśmy w parkiecie, w parterze niż w ładnej, pięknej zespołowej koszykówce. Ja się spodziewałem takiego meczu, twardego meczu walki. Natomiast nie jestem zadowolony z tego, że znowu zagraliśmy słaby mecz w ataku. Byliśmy drużyną, która nie grała zespołowego ataku, która grała szarpane, indywidualne akcje w ataku, które nie przynosiły nam skutku. Co prawda mieliśmy kilka otwartych pozycji, których nie trafili nasi strzelcy, tacy, którzy zwykle trafiają. Myślę tutaj o Danielu Korulczyku czy o Hubercie Wierzbickim. On takie pozycje generalnie trafia. Dzisiaj niestety ta piłka nie wpadła, no i ten mecz powolutku wymykał nam się spod kontroli. Defensywa, myślę, wydaje, cały czas funkcjonowała na dobrym poziomie. Ja myślę, że kto był dzisiaj na tym meczu, kto go widział, nie może nam nic zarzucić. Naprawdę chłopaki zasuwali, chłopaki teraz w szatni no po prostu ledwie żyją i dogorywają, że tak powiem, bo naprawdę wiele kosztował ich ten mecz. Oczywiście na jakąś głębszą analizę przyjdzie czas. Jesteśmy teraz, nie ochłonęliśmy jeszcze po tych zawodach. Przyjdzie na to czas. Dzisiaj jesteśmy źli na siebie, że przegraliśmy mecz. No ale co zrobić? Przegraliśmy, Legia dzisiaj była lepsza, Legia rzuciła więcej punktów, wygrała z nami.
Statystycznie też to bardzo źle wyglądało. Tablica wyraźnie przegrana.
Nie wiem, jeszcze nie miałem przed oczami obserwacji. Tutaj Legia świętuje ten awans, więc trochę zamieszania. Obserwacji jeszcze nie miałem, ale tak na moje oko tablicę przegraliśmy.
58-38, statystycznie 23%.
Aż tyle, no nie widziałem jeszcze obserwacji, ale rzeczywiście tablicę przegraliśmy. Początek trzeciej kwarty, wydaje mi się, Świderski się otworzył, trafił 2 czy 3 razy za 3 punkty, ustawił ten mecz na kilkanaście punktów i potem już ciężko nam było dojść. Chociaż naprawdę chłopaki ani na moment nie poddawali się, nie przestawali wierzyć, było to widać doskonale, nawet było minus 20, chłopaki wierzyli, doszliśmy chyba na 11 czy 10 punktów, no ale no niestety ta przewaga okazała się za duża i legioniści kontrolowali już trochę te zawody i udało im się dowieść je do końca.
Jednak te dziwne obręcze tutaj mogą.
Nie, tutaj nie zrzucam winy na dziwne obręcze. To jest zawsze takie proste tłumaczenie, że komuś nie pasują obręcze, tablice. Graliśmy u siebie, legioniści nie trafiali wolnych, bo były za twarde obręcze, tutaj są miękkie, trafiali wolne, my nie trafialiśmy swoich rzutów. Nie wolno patrzeć na obręcze, trzeba patrzeć na siebie.
Jakiś powód może dzisiaj Jankes się nie otworzył i Michałek też no nie zachwycił.
No ciężko szukać jakichś konkretnych powodów. Rzeczywiście Karol troszeczkę dzisiaj był poza meczem, Jankes też. Wydaje się, że dobrze dysponowany był dzisiaj Bartek Pochocki, jeżeli chodzi o atak chyba w zasadzie nie wiem, nie mam jeszcze obserwacji przed oczami, ale chyba tak na moje oko jako jedyny dzisiaj tak najlepiej się w ofensywie prezentował. Natomiast jeszcze raz podkreślam, Defensywa całego zespołu dzisiaj naprawdę była na wysokim poziomie i tutaj czapki z głów, bo ja przez cały sezon, jak pracujemy prawie 9 miesięcy, nie widziałem takiego zaangażowania w defensywę, jak to wyglądało dzisiaj. Także no mówię, naprawdę szacunek dla chłopaków, zrobili wszystko, co się dało. Dzisiaj Legia była lepsza.
Koniec sezonu, co dalej? Czekamy na zaproszenie?
Nie wiem, co dalej. Jesteśmy na razie 15 minut po meczu finałowym. Na razie jesteśmy źli na siebie, że go przegraliśmy, na jakąś głębszą ocenę i jakieś tam inne sprawy związane z dalszą sytuacją klubu, drużyny. To troszeczkę później musi chyba trochę czasu minąć. No i musimy się chyba też wspólnie z zarządem zastanowić, co dalej.